Z tymi donatami w ogóle. Może OBS mam ściszyć. Dobra.
Dobra, to...
To 6. Wow! Wow!
Traktor mi jedzie ze wsi.
Wow!
<laughs>
Wow, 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 wow. Ja już najebany.
Sok, gdzie jest sok?
W szklance sobie wlej.
Ej, jest remis 7-7.
No.
O kurwa.
Dobra, teraz Seba chleje, jo?
Tak, 6 pod rząd. Za to kurwa co odjebał, ale ludzie nie wiedzą, co chodziło. Dlatego jak Seba 6 wypije, to jego dusza będzie uzdrowiona. To wlej sobie soku, ja ci wlewam 6.
Rozgrzeszenie.
Kurwa, ty. To trzeba tak dziurkę, jak dziewica.
No Machonek, kurwa, musi go być słychać, no.
Ale o co chodzi?
Dobra. Lecimy! Barman, polewaj.
A 6 na raz walisz?
No 6 naraz.
Nie, tak wiesz, popita drugi, popita drugi.
No tak.
To ładnie.
Jeszcze nie idziemy spać, będziemy chlać.
Chyba...
Jak ty pijany będziesz za pół godziny. <laughs>
1.
1, 2, 3.
Kurwa, czekaj, bo ja na podłogę wylewam, a nie możemy. Muszę papierem, kurwa, zakryć. Bo kurwa, wiesz, jak w panele wejdzie, kurwa, napój jakiś, to będzie po panelach. A to trzeba dbać o to, bo to Łukasza pokój. 2.
No, jak wylejesz, to weź tam na bieżąco pościeraj, żeby nie napuchło i w ogóle.
Tak, wycieram właśnie. Masz. 3.
Ty już walnął?
Ta, 3, ta czwarty.
My 7.
Dogoni nas. 4.
Jak ty chyba do metalu wchodzisz.
Daj mi soku.
5. Za chwilę.
Daniel, ile ważysz teraz?
Myślę, że przez ostatni tydzień znowu utyłem. No 9 dych chyba wróciło.
5.
Seba Seba nie wal na wizji fety, bo cię dojadą bagiety, 3 złote.
Poczekaj chwilę, poczekaj moment.
No 9 dych waży pewnie już, nie?
Ile?
9 dych.
To ty, ja ważę równo 90 teraz.
Ale ty jesteś wyższy chyba ode mnie, nie? Trochę.
No ja mam 1,91 m.
Łukasz, muzykę proszę włącz. Koniec przerwy na razie.
Pa, bez kitu. Czekaj, ja zaprezentuję tutaj w kamerze.
Jezu. To sobie włącz, nie?
Pa, patrz na to.
No to ja włączę.